Let go of everything. Let go of everything.
Cześć, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Kozak i zapraszam was na kolejny odcinek serii Gry Margona. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy sobie questy eventowe Halloween dwa tysiące dwudziesty drugi. Kolejny quest przed nami, więc od razu go bierzemy. Rozpoczęto questa. Odszukaj tutaj, dobra. I zapytaj o powód, dla którego zabrali... Zabraniali, Boże Święty, tańczyć. Dobra, szukamy. Eee, Okej. A gdzie znaleźć tego chłopa? W tą laskę. Zaraz się przekonamy. Ona na pewno w któryś em, będzie domku raczej. Nie, zaraz ją tutaj znajdziemy. Tutaj na pewno nie. Chyba że chodzi o ten grób, co tutaj jest. Ale raczej wątpię. Dobra, znalazłem ją. Ona jest tutaj w domku na dole, zaraz po lewej stronie. Eee, I gadamy z nią, no bo co innego nam pozostaje. Dobra, wywaliona z chaty. Się zdenerwowała i wypchnęła cię za drzwi, porozmawiaj. Dobra, gadamy z jej córką, która sprzedaje tutaj jej ciuchy. Przecież gadam z nią, co jest. Eee, dobra. I co, dało to coś? Daniela Gomeza. No i oczywiście lak. F pięć! Dobra, i ciśniemy. Eee, gdzie będzie tutaj? Tutaj mamy, to mamy babkę tutaj, nie wiem, czy o nią chodzi, ale raczej chyba tak. Mm, raczej nie, Daniela. A Daniel chyba prawdopodobnie może być tutaj w domku. I mamy gnoja. Dobra, ruszamy do niego. Dobra, gadamy z nim, druga opcja dialogowa. Jakie są jego zamiary? Okej. I trochę się gubię w tych N P C, bo mają takie głupie nazwy.
Mm, tutaj mamy tego Simona, który będzie nam grał na gitarce. Dobra. Eee, nie darzy uczuciem, to jest dobra wiadomość dla... Przekaż mu ją. Okej, no to wracamy do naszego chłopa. Do domku. O, wszystkie problemy musimy my rozwiązywać. Zaproszenie na piknik. Dobra, no to udajemy się od razu do niej z powrotem. Dobra. E, tragedia. Że zrozumiała przekaz w zaproszeniu i zamierza przyjść z Simonem. Przekazać złe wieści Danielowi. Ojojoj, jak mi przykro, coś nie pykło. Dobra, wracamy do ziomka. Mamy bardzo złe wieści, że mu nie pykło. Udaj się do wysłannika. By wtorny poproś go, aby zabrał cię do ciepłych krajów. No to dobra, no to ruszajmy. W takim razie ruszajmy do Torneg. No tam mamy typa, który nas teleportuje na niby wyspę. Ale mi się wydaje, że ten event jest identycznie o filmie Coco. Jest takie duże nawiązanie właśnie. Gdzie jest ten chłop? Tutaj jest wysłannik niby wyspy. No, źle klikłem, sorry. Dobra, i co, udało się coś? Wysłannik niby wyspy poprosił cię o... Czas, poszukaj ich u sprzedawcy. Marakasy, co to kuźwa jest? Pewnie jakieś żarełko. Nie mniejsza z tym, ruszamy po to. Nie wiem, u kogo to mogę znaleźć, ale na pewno w jakimś lepszym tutaj sklepiku. Dobra. Gdzie teraz mamy to znaleźć? Sprzedawców. Tutaj mamy sprzedawcę jakiegoś. Co ty chcesz, chłopie? Ode mnie. To też nie. No chyba nie ten chłop. A ty? Dobra, jak znajdę, to wam dam znać i wam pokażę gdzie. Mm, dobra, jestem z powrotem. Chyba się udało to znaleźć. E, u niej to powinno być. E, te właśnie rzeczy. Jak one się nazywały?
Dobra, mamy tutaj pomarańczowe makarasy i ruszamy z powrotem do typa na niby wyspę. Dobra, idziemy do tego naszego wysłannika. Mamy dla niego prezent. Dobra. Mm, jesteśmy teraz tutaj. I co dalej jest? Szukam na niebie wyspie grajków, którzy zgodzą się zagrać na... Okej. Jakichś grajków mamy znaleźć. Tutaj są jakieś grajki. Dobra, pogadajmy z nim. Zgodzili się na zagranie. Dobra, wróć, wracamy teraz z powrotem do naszego typa. Aha, nie mogę stąd teleportować się. Dobra. To szybko skoczymy tam pogadać z wysłannikiem, żeby nas z powrotem do Margona nas przywrócił. Yy, chciałbym wrócić do domu, tak. Dobra. Tepnijmy się, żeby było szybciej. I ruszajmy w takim razie dalej. Wracamy do naszego N P C, który jest w domu. Na kordach wam mogę powiedzieć dla przypomnienia dwadzieścia siedem przecinek czterdzieści trzy. Wszystko jest przyszykowane, chłopcze radarowcze. I zobaczmy tutaj, szarlotkę musimy zdobyć. Szarlotkę zdobędziemy gdzieś w Torneg. Więc znowu musimy się wrócić do miasta Torneg. Mm, dobra. Tu mamy Antio-, Antoniego. U kogo to tam było? Na A się nazywało. To nie, to nie.
U niej chyba, u tej dziewczynki tutaj będzie. Raczej na sto procent. Dobra, ruszajmy do niej. I kupujemy od niej szarlotkę. Mamy szarlotkę. I wracajmy z powrotem do naszego N P C. Dobra, i są na pikniku, tutaj grają, zajebiście jest. Chyba się udało wszystko. Prawie wszystko. Możesz zacząć misję. E, przebiegnij dziesięć okrążeń wokół drzewa. No dobra, no czyli normalnie jak wskazówkiem zegara. Mamy jedno okrążenie. I tak do dziesięciu, więc troszkę to może zająć. Dobra, ja tutaj zrobię cięcie i zobaczymy, co będzie tutaj dalej. Dobra, ostatnie okrążenie, widzowie. Dobra, mamy dziesięć kółek. Dobra, i co to mam zrobić? Nie mogę kliknąć, co jest? Eee, dobra, sprawdzimy, co się stało na pikniczku. Nie mogę z nikim gadać. A, z nimi mogę. Chyba focha strzelili. O, jakieś błyskawice fajne. A te błyskawice fajnie tu wyglądają, powiem wam. Jak na, gier-, na gierkę dwa D.
Dobra, jego miłość chyba nie pykła. Daniel pogodził się z odrzuceniem, porozmawiać. Dobra, wracamy do tej babki. Wściekła jak nie wiem co, aż pioruny odpaliła. Dawaj tutaj. I nagroda zawiera punkty doświadczenia. I to byłoby na tyle. Grał z wami Kozak. Do następnego. Cześć!